Z jakich kolorów powstają brązy i z jakimi kolorami brązy najlepiej się łączą? Brązy, kolory, które są niesamowicie modne każdej jesieni. Wiele kobiet niestety nie wie, jak powstają kolory brązowe oraz z jakimi kolorami się łączą. Brązy powstają z przyciemnienia ciepłej, czer- ciepłej żółci, z ciepłej czerwieni oraz z pomarańczu. Jeżeli chłodną żółć y, przyciemnimy, to powstanie nam już oliwka. A więc brązy zaczynają się od relatywnie cieplejszych żółci, przechodzą w pomarańcze i w czerwienie. Jeśli przyciemnimy te kolory, powstaną nam właśnie piękne odcienie brązu, które właśnie ze względu na to, z jakich kolorów powstają, świetnie łączą się z relatywnie cieplejszymi żółciami, z pomarańczami, a także z ciepłymi czerwieniami. Dodatkowo brązy przepięknie wyglądają w połączeniu z beżami, a to dlatego, że beże powstają z kolei z rozjaśnienia odcieni relatywnie cieplejszej żółci, pomarańczu i ciepłej czerwieni. Pamiętaj, brąz jest modny każdej jesieni, ale musisz nauczyć się, jak łączyć go z innymi kolorami. Jeśli tego nie wiesz, możesz zdecydować się na mój kurs autorski Jak łączyć kolory.